Elo siemandero, Graczyński wjeżdżają smutna. Widzowie, informacja dla was wszystkich oczekujących na odcinki u mnie Naturala, bo mieliśmy właśnie kręcić, nie działają supermoce, dlatego idąc śladami kolegów, którzy wcześniej kręcili wczoraj dwa odcinki z turniejowego, to zagramy turniejowy, tak o, sprawdzimy jak to jest, jak bardzo wyzywamy, że inni ci też, mimo że my jesteśmy chujowi i tak dalej.
O.
Oddelegowany został D M G, gramy sobie prawdopodobnie Overpassa, yy, mamy w składzie Dygasa, Rysiasa, Naturalasa i Peworasa, no.
Dzień dobry. Dobry, dobry.
Elo.
Widzowie, przepraszam was, no losowe nie działają, skrót nam się wydupcy, no, a byliśmy tak napaleni na te losowe, już była ustawka na gongę.
No. Dawno nie graliśmy losowych w sumie.
No.
No dawno nie graliśmy w sumie ze dwa tygodnie, kurwa, bo teraz tydzień było Dygasa, w tym tygodniu jeszcze nikt nie ten.
A bo Dygasa nie było, no.
Ej, schody na los na tym overpassie, nie? Coś się zmieniło.
No była zmieniana ta mapa, no.
Tu coś inaczej.
Lekko, lekko, ale wiesz.
Tutaj jest, kurwa, można się chować lepiej.
Ogarniesz.
Co tu jest innego jeszcze?
O, pies.
To jest to samo. Long jakoś kamień jest. Nie, kamień jest tak samo. Ale większy kamień jest pod drzewem chyba. Wuceki inne? Nie. Nie. Puk, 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 mała przerwa na lokowanko. Widzowie, jeśli chcecie wymienić skina, macie fajną, legitną stronkę. Tutaj jest to Pirate Swap, proszę Państwa, z moim kodzikiem, którego polecam używać. Kodzik oczywiście zawsze gryly. No to tutaj sobie go wpisuję. Mamy trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Depozyt możemy oczywiście wymieniać sobie skiny swoje, ale możemy też za sprawą różnych doładowań typu Visa Blik. Macie to wypisane. Ogarniacie zresztą temacik. Fajne skinki, dużo do wyboru, jak widzicie, same sztosiwa. My możemy wymienić jakiś swój, możemy sobie wypłacić też salda i oczywiście z salda bardzo chętnie sobie coś tutaj zakręcimy, moi drodzy. Salda oczywiście zakręcimy. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt dolków, znajdziemy sobie coś fajnego, co nas może interesować. Rękawiczki, których nie mamy, ładne, czerwone, wybieramy, potwierdzamy i co? Leci do nas już oferta, właśnie na telefonie dostałem informację, tak samo usłyszeliście, że mam ofertę od bota. Ja oczywiście sobie przyjmę skinka, bo czemu by nie. No i dostaliśmy ofertę, oczywiście akceptujemy, fajna sprawa, rękawiczki akceptujemy, wspaniale się bawimy, rękawiczki są już w naszych rękach, tylko będziemy musieli na supermocach je wyłączać, żeby nas nie było widać na niewidce, ale to już wiemy. Skinek odebrany, fajna sprawa, jak widzicie, wszystko ładnie, szybko tutaj przebiegło. Możecie też na stronie brać udział sobie w konkursach, jak widzicie, są do wygrania różne fajne fanty. Oczywiście są też osiągnięcia jakieś do odblokowania, możecie sobie tutaj na przykład się w tym pobawić, przechodząc do listy zadań, jakieś tutaj, wiecie, konfiguracja awatara na Steamie, trade U R L i tak dalej, są jakieś bonusy. Rozejrzyjcie się na stronce, można za sprawą tych bonusów, czyli przy okazji trzydziestu pięciu procent plus, wyrwać coś fajnego w dobrym, w dobrej, nawet lepszej wartości niż niektóre swoje skiny. Także możecie sobie pokombinować, popatrzeć, rozejrzyjcie się sami. Ja zachęcam Was, link jest w opisie. Oczywiście pamiętajcie o kodziku G R L, który wspiera dziadziusia. Tutaj jest użyty, jak masz to wbite, jesteś gitem, a ja Ci dziękuję serdecznie, kłaniam się nisko i zapraszam na materiał dalej. Zobaczymy. No co, Pevor iglem, yy, Ciastko gra iglem, no.
Nie, nie.
Żartuję, gramy F
Rysiu Igl.
Ja tylko Deagle, ja tylko Deagle.
F A. Najlepsze to, że Naturala wyjebało miniaturkę jego, a nie, bo ja mam go zmutowanego. Chciałem powiedzieć, że miał swoje zdjęcie, go wyjebało za lajki.
A ja też.
No ale to dobrze, dobrze, że macie mnie zmutowane.
No, bo ty nie umiesz włączyć mikrofonu w grze, nie?
No nie, no bo ja...
Teraz,
Potem
Mam gameczny pingi
Ale na,
przerasta tego
z
sup, ale na
Blackusa, wiadomo.
chłopakami.
supermoce nie trzeba było mu wyłączać, a tutaj trzeba. Co raszujemy B?
No bo stary, bo ja myślę, że
No bo na...
Tak.
gramy M M A i gadam do ludzi, wiesz o co chodzi. Dołem? A, górą.
Mm. Ja za dygasem idę.
Górą, górą.
Wyszło na longa pędzić.
Balony, balony.
Dawaj go,
Balony,
Pakę
wjeżdżamy wazon.
balony.
tutaj jakiegoś.
Dawaj longa pałujemy.
Oni w B się już. Banan, banan.
Jest, jest, dostał heada.
Kibel jeden, kibel, kibel albo...
Heada dostał na, na longu.
Ale kurwa zjebałem. Keep, keep. O, dobrze.
Kurwa!
B jeszcze.
Szmacie dałem heada na longu i mnie wykurwił.
Ty, mnie też wykurwił, chyba była inny.
O kurwa, ale mi wykurwił Digidonga tam.
No będziemy zaraz do cheaterów wyzywać, spokojnie widzowie. Dwóch masz obitych raczej.
Chwila, moment, dajcie dwie rundy.
Za B S-em mimo.
No, czysto. Nie, jest clear, ja.
Ale łopy, szybka rotacja. Dwóch. Ale kutas timing.
Przeszedł z góry do dołu, co za menda.
I na wolku.
Hammerboy, Hammerboy to jest stary.
Ciekawe ileśmy dali. No nic widzowie, tu wychodzą tak naprawdę nasze prawdziwy brak umiejętności, no kurwa, co powiedzieć, no. Pevor, ufam tobie i jedziemy do przodu, no.
Jak to będzie?
Ja dałem jedenaście, także rozjebałem system, a chłopaki z damagę.
Zero.
Zajebiście.
O kurwa, to daliśmy do pieca.
Nie, nie wiem, ja heada.
Dobra, digielek, digielek! Idę na longa.
Dobra, tek, tek, tek i kręcimy śmigłem. Tak jest.
<laughs>
Ja pierdolę force every round.
Nie, ja gram eko.
Ta, ta, ta. Nie, nie, nie gramy żadnego eko, eko jest dla gejów.
O, czyli Pevor zagrał, dobra, super, wiemy kto jest G, G, wiemy kto jest G.
<laughs>
To jest D J, tak? D J.
Ej, no.
No, G J Parasite.
<laughs>
<laughs>
Tu flash daję i chuj, jest, jest.
Balonów nikt nie pikuje. Ale na długie coś będzie, uważaj.
No to ja go zaraz właśnie idę tam piknąć.
Dobra, mam dziwkę.
Uuu!
Nice, no wyrzuć taka chociaż.
Ale mu wyjebał. Długa widziałeś.
Masz, masz to, masz to.
Oho!
Uuu! Jakie heady, kurwa.
Ej, ja na początku on tak stał w miejscu jak debil, myślałem, że to replika jest, kurwa, nie, tak serio.
Leży, leży ta krótka.
Ej, patrzcie na to, kurwa, jak daliśmy czadu, panowie, nie?
Andrzej, leży ta krótka. I
Wiem, wiem.
Daliśmy czadu.
mo dobra, idę po pakę chyba, co?
Jest na B ostatni.
Ostatni. Dobra, to jadę z nim.
Kurwa, paka jest pod respem.
Dobra, to go dojeżdżam digielkiem, no.
Jadę, dawaj go, kurwa. Gdzie on jest?
No jest przy tym, przy
Aha.
Ja pierdolę,
tunelu.
Ja pierdolę, natural, ty jesteś takim tra tragedikiem jebanym.
idiota! Chłop tak chciał po fraga, więc się wykurwił.
<laughs>
Dobra, zostawcie go,
Nie no.
Ale dałem heada, ładnie go zabiłem.
stary.
No, mogło być lepiej, ale kurwa nie było źle. M K mogę dać, to chce?
No?
Jaka czaka.
Ja zostawiam pakę, bo idę pikować.
Flakus, kurwa, mać.
<laughs> Ale
A do pełno.
<laughs>
stekiem, stekiem lepiej, stary, niż z tym.
Bo nie wiem, gdzie to się wyrzuca, wiesz, ja wyjebałem tak, że trzeba było wracać, kurwa, nie wiem gdzie.
Wróżka zębuszka.
Różka dębówka.
Ale to są noby, to są noby, to są noby.
No, może być.
Noby, noby.
Kałaszkiem pikować czy z diglem, panowie, powiedzcie mi.
Digiel będzie na longu, dawaj digla na longa, dawaj digla na longa.
No idę.
Ja flashuję tu balony. Wy balony.
Jest.
Wykurwię znowu mu kurwa, serio.
Jest baloniarz. Ale mi dał skurwiel.
Wow, mu wyjebał.
Ej, Akacz tam leży.
Longa nie ma jak coś.
O kurwa!
Dwóch, dwóch, dwóch tu jest na blisko.
Uważaj, uważaj flash.
Macie akacza, macie akacza.
Dwóch kible. Jeszcze
Boże, ale zadyma.
Wiem?
kibel, kibel dwóch.
Ale zadyma jest.
Jeszcze jeden kibel czy on skasował kibel?
Dwóch, dwóch kible. On długą zabił. Łącznik i łącznik jeden.
Dobrze, wazon. Ale zady,
Ale
Kurwa.
zadymator jest.
Kurwa, jeszcze jeden?
No jeszcze no kible do lewej.
Uważaj, pale!
Jeszcze jest banan, banan jeszcze był. Uważaj tu, Dygas.
Kurwiarze.
Dobrze, kurwa, dobrze.
Uważajcie, close banan jeszcze.
No może być lewo.
Dobra, wjazd ostatni.
Przeładuję.
Tosa, tosa, tosa trzy dwa.
Auto jak chuj, nie?
trzy, dwa, jeden. Plantuj, wariacie,
patrzę plecy.
Nie wiem, czy tam go kurwa nie
plantuj.
Patrzę plecy.
widziałem nawet. Pali mi się bomba tej, ale jaja.
A wyjmij kosę.
Co?
Kosę wyjmijcie, też się pali?
Nie.
Dobra, digielkiem go piknę z fela.
<laughs> Ty nie wiesz, gdzie on jest, jak ty chcesz go piknąć.
Rychu, on, on wie, stary.
Zaraz się dowiem.
Ej, to jego smoke czy nasz, bo miał inny kolor.
Na mój ja dałem jeden teraz, założyłem przed chwilą.
Ale
Sejwuję chyba grać.
No masz
osraniec jebany.
Ta.
zawsze lewy dolny róg w czacie masz. Ile jest ten.
Mówię,
Ale kiszka osrana, kiszka pełna. Patrz, jeszcze idę go piknę.
Jeszcze to.
Kiszka pełna, kiszka pełna.
No łącznik na końcu. Dobra, jedź, ciastko, jedź. Jest, jest, jest.
Ja
Nie
Kurwa, ale wpierdolił
pierdolę, Rysiu w szoku.
zauważyłem go, kurwa.
się, wpierdolił się w klatę Rysia od razu, nie?
Rysiu, pokaż klatę.
Nie się pokaż klatę. Dopa, dopa, dropa, dropa, dropa i drop, i drop.
Też tą memkę? Nie, to mam.
Nie, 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 ciągle chcę dropa.
Dobra, raszujemy B, kurwa.
Ale mocno chłopaki jesteśmy.
Dobra.
Lecimy B.
Dawaj. No.
Dobra, to teraz nie pikuję z Digla, teraz wjeżdżam normalnie.
O kurwa, palony będzie jak chuj.
To pa, to gaszę.
Nie, nie rzucaj flesza, bo ty rzucisz jakiegoś chuja.
Jadam, jadam, monster.
Jest za filarem.
Kurwa, nie mogę trafić. Zabić górę?
Ale kurwa dostał sprayrucha tam.
Górę zabiłeś?
Ale gdzie?
Na górze, z Heavena patrzę.
Dwóch łącznik. Ruchaj go.
Dwóch ostatnich?
Dobra, natura, piknę tego teraz.
Nie, nie wiadomo, gdzie
A
Nie, już tam nie ma, już
ostatni.
piknąłeś go.
tam nie ma, no spokojnie.
Ostatni górę gasił.
Nie, to ja rzuciłem smoka tutaj.
Idzie góra. Kurwa, mać, dół jednak wysiedzieć.
Kurwa, ale dymanko tu jest.
Nie no, jak nie ma cheaterów, to jest w porządku, nie? Bo nie dość, że my coś tam na takich chłonzoniaków coś potrafimy,
O cudniaku.
to i nie mamy rangi, no to jeszcze Pevora mam na asekuracyjnie. Ja sobie rozjaśnię trochę, bo tak ciemno jest, kurwa, jak w dupie u mnie. Monitorek, wiecie, te tryby, pyk, pyk, pyk.
Co tam, kurwa, szczekasz?
Idę pikować teraz Digla.
A ja bym sobie poczekał na nich, aż zaczną dojeżdżać serwerów, to na chwilcie.
Rysiu co rundę mówi, idę pikować Digla teraz. Idę Digla.
No tak, no bo stary, no nie będę się bawił z nimi tutaj ten.
No to se pikuj, kurwa, z Digla, no.
Jakiś... Ze, ze szczykami.
Już dałeś?
No uciekaj.
Ej, jest w schodach, w schodach.
Jest kibel był.
No tak, kurwa, no tam, no. Pevor. Nie.
Kurwa, kurwa to. On był tam, ja pierdolę, na kiblach.
Jest tam, kurwa. Jest, jest tym, jest w konektorze.
Jeden z B minus, ale nie wiem ile było.
Jeden z minus.
O kurwa, mać.
O kurwa, to już ten flash.
<laughs> Góra.
Heaven Scout.
No, stają.
I lewo.
O!
Kurwa.
Jeden za jeden.
Wymienili.
<laughs>
Mocne.
Pokebolami się wymienili.
Dobre wyszło. Nie wiem, co kurwa dostał, z ile znajda, bo dostał w dwóch hitach ode mnie, a nie ja dostałem w dwóch.
O.
Dropa dać mogę.
A no.
Opa, opa.
Kurwa, już tam nie widziałem, już gdzieś tam zniknął. Piszę mu X D, żeby wiecie, było fajnie. Przyjemna atmosfera, przyjazna. We are friendly.
No tak, kulturalnym.
To nie dla mnie.
Jebłem babę na pasach.
Kurwa, mam taką supermocy, że się patrzę na respa.
Ciastko nie ma kutasa. Wyrzuć tam pakę, zjebicie.
Byłeś tam, czy on piknąć strzela?
Nie wiem, pikuję. Jest scout.
Paka, kurwa, kurwa, leży.
Leży.
Kibla jest, kibla jest. Albo banan.
Alright, sprawdzam kibble.
No kibla jest.
Don't kibble.
Głęboko kibla, głęboko jeszcze kibla jest.
Okej.
Jest, no. Mogą z digla niego nie wychylać.
You kill him? You kill him? You kill him?
A, nie ma bomby.
Nie ma bomby naturalna. Siana
No ja
Ktoś pod B się
oko.
się tak wpierdalam na, pi na pizdę.
wyjebał chyba znowu.
Śmiało, śmiało.
Andrzej, mówiłem, żebyś bomba nie wyrzucał.
Kurwa, wa, jak szef.
No tak się zdarzyło.
I on, i on gdzieś jest tam przy... No przy tym kurwa monsterze chyba.
Nie zgin, nie zgin znowu.
<laughs>
Young man, zamknij mordę. Ale sprawdzany, kurwa, ty. Lepszy niż ja. Tylko że na kierownicy dałem widzieć.
Flesza ma.
Ja pierdolę, jest tam na daleko, na daleko.
Jest głęboko w respo.
O ty kurwa. O, mleczko.
Milś!
Uuu!
Ledwo, ledwo, ledwo!
Dobra,
A tam ledwo.
A to jest dwa siedem ode mnie dostał?
nie bawię się.
Nie, to nie ten.
Nie bami.
Ciastko się już nie bawi, chuj.
Nie bami.
Kurwa, to się mi myszka tu haczy, muszę się przesunąć.
Myszo jeden.
Dobra, nie ma. Idź se z digla piknij, Rysiu, jak co rundę.
Nie, teraz nie.
No idź, idź.
Później, później se piknę.
Idę teraz z digla sobie piknąć.
Dawaj myszo jeden.
Później se piknę. Na razie to jest kałaszek.
Rysiu jest on the fire, bo Rysiu nie ma tego dwa D R-a, więc jest kurwa, więc idzie za ciosem po prostu. Oni podwójnie kible, jeden long, dwóch B, no kurwa, a łącznie odpuszczają mimo.
Idę z tobą, Wazon, idę z tobą.
Jak mi się to odpalało?
Ja to flashuję.
Hełma nie kupiłem, kurwa, białą mam, łącznik dwóch.
Balony leży.
Jeszcze jeden. Kurwa, cwelu biegający lewo, prawo jak natural. Jeden w łączniku, kurwa. Jeden w łączniku, numerki w łączniku.
Dobrze jest.
On na naszego respa spierdolił.
No, jest na głęboko. Ma kałacha.
Nie ma.
Dostał fiut coś.
Kurwa, też takie auto rozbujałem full, że... No on krył za szebana ten ziomek i mu głęboko gdzieś może być.
Czekajcie, palak wyciągnie.
Jest long, long, znowu.
No to...
Ja pierdolę, idę z Rysiu właśnie, kurwa.
No za późno, za późno się obróciłem, kurwa.
Dynamiczny mózg, kurwa, Rysia. Jest long, jest long i chuj. No to wskoczył do longa plecami, kurwa, no.
Za późno się obróciłem. <laughs>
Niesamowite.
Ojej, oj, obity.
O kurwa. Long, ostatni long A W P.
Od gali pójdzie, od gali pójdzie.
No chuj, od Monstera przyjdzie.
No bo od Monstera. Nie, góra, nie?
Nie, nie poszedł. Snajper. Oj, biegnie, biegnie.
A cię zrobił. Tak kurwa śmiesznie to wyglądało to auto. Serpenta nie weźmiesz z ziemi, kurwa.
Nie, sram na to, to jest najgorszy kurwa skin w grze.
No to jakiś profesjonalista jest.
Co?
Jakiś profesjonalista.
To był serpent? Nie.
Najbrzydszy.
No, profesjonalista, no.
Nie ma, bo cię nie stać, kurwa, jak pierdolisz, Polaczku.
Ta?
O? O?
Ta?
A coś kurwa myślę, że łącznik będzie zero, a w dwóch poszło. Oni fulla grają teraz, jak coś. A nie grał awkę. Chuj oni grają, chuj wie co.
<laughs> No.
Tak jak my.
Ta no.
No, tak się najlepiej gra
Patrzcie, teraz to gramy.
Rysiu, zaraz ci kurwa wypierdolę z granata w łeb za tą pakę.
Widziałem tu pakę.
No to w piździe zaraz będziesz miał kurwa kutasa.
No to walę cię
No
Plecy
zaraz, zaraz pierdolę.
jak kurwa?
idzie palę uważaj.
Dobra, to jest jakaś dziwka kurwa na tym B.
Mój.
A po prawej tam jeden.
Jeszcze jeden łącznik jest.
Może być, no.
Jest, jest łącznik.
Kurwa mać, ja pierdolę, ej.
Blackusa zruchał.
Jed, jeden jest B, jeden chyba na...
Side pusto.
Kurwa, dwóch tu jest, ty, co jest?
Jeden chyba raszuje
Ja jestem, jestem.
Uważaj.
naszy.
On tu, on tu pował chyba.
Jeszcze jeden.
Jesteście we dwóch.
Na chuj to rzucasz? Ciemno, teraz wiedzą, że jest, tu doszliśmy tak daleko. Paki nie mamy, stary.
Chodzę tam. Gdzie paka została?
No tam gdzie ją
Idź przez górę.
Palony?
wyjebałeś, kurwa, debilu.
<laughs>
Nie, ja tam przerzuciłem. Którędy idziesz?
Jestem w kiblu na razie.
Uuu.
Nice, daj mi zrobić coś.
Uuu.
Dobra.
Kurwa, mam pizdę tej.
No nie raczej, znaczy nie wiem, czy mam pakę.
Nice.
Ja pakę.
On, mo on może być przy naszym respie, ten typ.
Idź po pakę. trzydzieści sekund, trzydzieści sekund. Chuj, tu sprawdzasz, idź już po tą pakę. Idźcie B może.
Dawaj, B, dawaj, B, dawaj, B, dawaj, B. Kurwa mać.
Kurwa.
Ale full auto, kurwa.
Ja pierdolę, co on
<laughs>
Ja się wystraszyłem, aż mi celownik podbiło.
zrobił?
Niesamowite.
Ale kampił kurwa nieźle, cwaniaczek. To był kurwa jeszcze większym gównem niż my, więc...
<laughs> No tak.
<coughs> Nas uratowało. Ja bym z P dziewięćdziesiąt, czy najlepiej się wjebać dół łącznika. Imo, zobaczysz, to odda.
No to jest dobry pomysł.
Ja tam nejda daję.
Nie wychylą. O, jednak.
O, snajpero. Flashuję.
Łącznik pusto. Kible lewo pusto.
A wupa jeszcze, a? Krócił długą, ty.
Skrócił czy wrócił?
Ja mu zaraz...
Heaven, heaven.
Jest, kurwa, jest spamem, dojeżdża.
Heaven dygas jak coś.
Dobrze.
No nie dojeżdża na razie.
Skrócił długą czy wrócił długą?
Nie, on jest na długiej gdzieś.
Wrócił, wrócił, wrócił. A myślałem, że dojeżdża, ale to
O.
Przed, przed, kurwa dołem idzie tam, no może. Ale się może cofnął.
A kurwa, nie wiem, jak z tego digla trafi.
I długiej nie widzę cały czas, ty.
No bo na, na daleko był, wiesz, na ten na długiej.
Idę przez bank. Daj mi chwilę, idę na wolku przez bank.
Rób swoje, ja tutaj też kurwa zamieszki.
Dobra, heaven czysto. Jest jeden site. Za site'em pod filarem.
O kurwa, wyjechał ten tam śmieci z longa.
Plecy mi zrobił już. No, siedział w smoku w feluch.
Łącznik?
Tak.
Ta. Na górze raczej, po lewej go nie masz. On jest gdzieś na górze.
Kurwa, nie da się już tu kuknąć. Gdzie jest paczka? Tu gdzieś?
No.
Gdzie?
No przed tobą.
Kurwa, downa mam. Chłop mi zrotował jebany pies.
Michał w klaczu.
Michał Klaczyk.
Kurs jeden dziesięć, że wygra.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs>
Webster.
Ta, pewnie ta.
Z lewej.
<laughs> Pewnie
Kurwa.
Ja myślę, że na nas pójdzie, kurwa.
tak.
No ale kurwa, prawie zrobieni fajnie byli, nie? Jak ma defa, to kurwa ciężko.
Ten typek jak tam z balkonu.
Pop, ale ogólnie gościu full H D gra, nie?
Ty, ja piętnaście i dwanaście im dałem, to na chuj na heada pójdę.
Bo cię zobaczył.
Czy nie chciałem bardzo się wychylać, bo myślę, że shorta mnie zobaczy. No ale śmiesznie było przynajmniej. Content. Coś natural masz?
Dobra, idę B teraz po raz pierwszy.
O, dzięki.
O, weź to sprzedaj w chuj.
Dzięki, kocico.
Spoko, niedźwiedzico.
Wyjeżdżam B po raz pierwszy.
Co, wjeżdżasz B po raz pierwszy? Oni są to gotowi, Rysiu.
Tak.
Rysiu na premierę Rysia na B, kurwa.
Ale jebana. Od, short, od shortownika wbijam tam.
Mimo balony dojedzie jak coś.
Ale mi wykurwił, jest w tym, no na dole tam, kurwa, sawką tej.
Będzie monster.
Heaven.
Balon, balon.
Plantuję.
Jest heaven, no.
Tam jest jeden.
Ale cwel w smoku się schował. Z balonów gdzieś był. I łącznik pójdzie. Za chwilę może być kałach albo M P dziewięć.
Trzymam galę. A wupa, kurwa.
To jeszcze jeden. Dwóch może iść gala.
Gala podchodzi.
Ten typ to jest... Kot. Znaczy nie kot, ale...
U.
Kurwa, jednego ściągnąłem
Jeszcze
Bez, bez, bez już.
tutaj.
jeden, jeszcze jeden awka.
Złapał.
A W P, A W P tak zwany.
One weeku masz.
<laughs>
O kurwa.
O!
Defuję,
Dawaj, skautisem go jebnij,
Awka.
defuję gej.
skautisem go jebnij. No
Aj, aj, aj.
Kurde.
szmata jebana, farciarska. Dawaj,
I clone.
Nice try, nice try.
dawaj do łapki, tyka, ja ci pokażę how to play.
I clone.
Dasz też dać ławeczkę?
Daj, daj.
No pewnie, daj to nas kurwa Klappmeister.
A, Zbysiu.
Przerzuć.
Dobra, ja zrobię to, co ci mówiłem wcześniej, że P dziewięćdziesiąt kurwa w łączniku na dole, nie?
Dzięki.
<laughs>
Ciastko z apką leci, chuj. Dobra, let's go, let's go, kurwa.
No i patrz, co się dzieje.
W łączni...
La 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 la, nie pchaj.
W łączniku jest apkonator jak coś.
No wiem, ale górę gra, a nie dół, nie?
No mi na dół, na dół szedł gej.
Pierdolisz.
No serio.
Kurwa, odjebę.
Dwóch jest. Palony jeden był, jeden tutaj na blisko był natural. Pierdoli do kibla chyba.
W kiblu jest gej.
Lewo?
I prawo.
Prawy do lewego, wybij kolego, ale pruje tam.
To cwele nie chcą wychylić, ty. Cofnę do respa chyba.
Jest w kiblu ten gej z tą awką, kurwa, od longa.
Ale spanikowałem, kurwa, ja pierdolę. Idę longa zająć mu w dupę.
Odchodzę do kibla od strony longa.
Śmiało, śmiało.
Dla mnie zawka.
O kurwa, no to mnie dymnął.
Ej, jest na B S-ie. Na B.
To jest B S na B i jeden e, long, long kibel, kibel long.
No i dead. Kibel long?
Co jest, kurwa, on głowy nie ma?
Where is that kurwa?
O kurwa, ty!
Kibel long, kurwa. Gdzie to było ciastko kibel long?
No tam na, long, na longu, tylko że tam od strony tego, nie?
Ale go zabiłem.
No a to już, no dobra.
Aha, dobra.
A ten jebany awka coś tam strzela, kurwa.
O, odpalili się. Zaraz wejdą, człowieku. Na odpale.
Będziemy w piździe, będziemy w piździe.
Nie, oni już wyszli, mają w dupie, mi się wydaje, wiesz?
To szybki będzie.
Jebłem babę na pasach. On tu w smoku może być na A jak coś. Tu ta smoka siedzi w smoku, kurwa, ten P dziewięć fiut.
To trzeba mu wysadzić tego smoka.
O kurwa, dojechał konektor.
Takiego pstrańcucha grają, mnie wkurwia taka gra.
Palę, palę. Nice.
Kiblu imo będzie gdzieś tutaj.
Obsrańcucha grają.
Nie ma go.
Gówno jest.
Py, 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 py. Jebłem babę na pasach.
Gdzie są te kurwy? Nie ma ich.
Od longa czysto?
Oni chyba nam zdaszowali tego.
Może być.
Nasz resp.
Mogli.
Mogli, to był taka bajka.
Bo przez longa ja przebiegałem, tam nikogo
Flash,
Kible.
nie było.
flash cake.
Ta i do mida.
Jeden.
O.
No w porządku, no w porządku,
O,
A się nie...
siedemnaście.
natura! Tysiąc odera, kurwa.
No, no tamci się poddali.
A mnie nie pochwalisz, też mam tysiąc, tylko bez dwudziestu dwóch, ty kurwa, cieciu jebany.
Nie masz, nie masz, masz dziewięć.
To już D M G nie ma, kurwa, bo byśmy, byśmy przegrali ten mecz.
Ej, ale chujowo, że tamci wyszli.
Ja, ja idę B, ja idę B.
Też idę.
Idę balony. Znaczy balony, no kiblek idę.
Się po... Chujowo, chujowo, reportujcie ich.
Nie, odpuść te balony. Pevor, daj, daj Pevorowi, Pevorowi daj łącznik balony, kurwa, idź na longa, Rysiu.
Się potrzymamy za rączki teraz, co?
Ja idę do heaven, a ty nie wiem.
No dobra, to idę longa.
Ale za, za rączkę, za rączkę się potrzymamy.
Gdzie grasz, Pevor?
No ale to i tak ich, ich jest
Już chciał
Nie
trzech, więc
pedałku jeden.
wiem.
wiesz, to pozdro.
Mogę Feniks piknąć.
Ja na bejta na kiblach mogę stać.
No to stój.
A bo dwóch się rozłączyło?
Tak.
Tak, Feniks jeden.
Ta chujnia. Smoke coś.
Mi, mi czysto.
Jeden, ej, wlecieli dwóch, dwóch B, dwóch B.
Oj, zniszczył mnie pies.
Ała, w smoku.
To debil, kurwa, <laughs> co zrobił?
Tak.
Ja pierdolę,
Ty biegasz, kurwa.
No i natural.
jebany tek.
No wiesz tam.
Jebany tek, kurwa, nie?
No.
Ja tak nie lubię tej broni, kurwa.
A jak, teka nie lubisz?
Ta, ty nie lubisz.
No, no to znaczy nie lubię, jak ktoś inny nią grał, tak.
Oj, Rysiu, oj.
No.
Myślałem, że na łeb bo powinien dać plus dwa, kurwa, i zajebać na A ogólnie, nie? Aby nas zruchał w chuj wtedy. O, te kuś, da friko. I teraz jesteśmy jebani, chłopaki. Chcesz to czeka? Albo chyba do S zagram w sumie.
Ja dojeżdżam wyjebaną.
Ja gram P dziewięćdziesiąt, dawaj dojeżdżałem pewnie.
No jak oni w trójkę są, to wiesz, to to...
A znowu? Aha, bo tam ci na nas B, łe, no to kurwa.
No my na trójkę gramy i tam nikt nie wrócił jeszcze od nich, nie?
Aha, no ja myślałem, że oni wrócili i teraz są dead po prostu. Chujowy flash. I tak go dostał. Podgląda ci pójdzie low jeden.
Trzymaj się, Pevor.
Nie, kurwa, leci.
Tam jest jeden low.
Bonzon.
Jest jeden balony.
On jest low jak chuj raczej.
Dwóch to jest, kurwa.
B.
Balony, kurwa. Kto to ze mną był? Kto to jest pomarańczowy? A, no, no wiadomo.
Ciastko.
Ja mówiłem.
Totalna dominacja pompa Team Overpass, widzowie. Ale dźwięk jak natural, kurwa, jak z bicza
Powiedział, że dwóch balonów.
No ta, no ale chłop mu do prawej przebiegł, on nie słyszał.
dostaje.
No ale widziałem go przecież, gdzie on biega.
osiemdziesiąt osiem, kurwa, że ten Edzi go nie wysadził.
A jak widziałeś?
Śmieszny meczyk, śmieszny.
Kiedy ty go widziałeś, Rysiu?
No widziałem go, przecież strzelałem do niego.
Łatwy, łatwy, łatwy. No widzowie, no jesteście na prezent swoich pełnych umiejętności.
Kiedy?
My gramy, gramy tak na odpierdol, wiecie, bo jesteśmy, kurwa, pompa Team Mirage na overpassie, no. Co mam powiedzieć, kurwa, ten to ostatnio w nasie, kurwa. Pierdalej z tym polokiem.
Kurwa, straciłem piętnaście H P, bo zespadałem.
A już?
No nie no, na trzech to wiadomo, że to...
Nic, nic.
No na trzech to nie, nie ma pełnego pokazu naszych umiejętności.
O.
Artyleria, proszę państwa, która trzycha w tych rękach nie może się pokazać, no. Yy, ale co, no.
U Pevora był pełen pokaz.
Śmiesznie jest, śmiesznie jest, przynajmniej kurwa, no. Fajerwerków nie ma w sumie. Nie wiem, czy to dodawać w
Smutno.
Dawaj wazon, dojeżdżaj, coś musisz być nad Rysiem.
sumie. Nie jest głupio? Nie jest głupio to
Ale to
Dojeżdżam,
dodać, kurwa, w sumie?
smutno.
dojeżdżam, ale oni tam nie chodzą.
Ej, nie jest głupio zacząć odcinek w sumie?
Czemu?
No, no wyższy to wyższy, no.
Nie wiem, kurwa, chcieli o losowe, ale...
Oj.
To chuj, nie, tak, chuj. Nate? Ło kurwa, strzelał, strzelał w ryś, ale ja dostałem w pizdę, no.
<laughs> Ja w ciebie też jeszcze odjebnąłem.
No tak to jest właśnie.
Nawet pod to B już nie chodzą.
Mecz zostanie
No idą, idą do wazonu.
No i przerwę sobie dadzą.
wstrzymany. Ja pierdolę, co za polupi.
Gdzie oni są?
Przed ba, nie wiem, kurwa.
<laughs> Do góry, do góry.
Jedę dalej.
Ja jeszcze
Uciekł przed Polakiem w dół.
Tak nie, plecami go Pevor dymie.
<laughs> Nie Rysiu, kurwa.
No tak to jest. A dałem mu coś? Nie dałem mu nigdzie? Nie.
przerwę przez ostatnią rundę sobie wzięli, chuj.
Ta przerwę chłopaki coś wzięli.
Nie, no jeszcze wyszedł chłop.
Powyrzucali.
A, wyrzucili go, człowieku, no.
<laughs>
Taka dominacja po, po tym Mirage, że chłopy wyszły, kurwa.
Kurwili się. No chuj, no dodam to, widzę, że się widziała, jakby potężni jesteśmy zawodnicy, no. Yy... Ogólnie chcemy premiery pograć, Pevor coś chciał grać premiery.
No, tylko musicie pograć sami jakby beze mnie.
Tylko nie wiemy, jak to zrobić. Pevor kiedy gra? Pevor grał kiedykolwiek premiery, my nigdy. I jak to jest, widzowie? Musimy mieć w miarę ranking podobny, czy jak? Czy masz jakiś ranking teraz?
Nie wiem, ilość meczy musicie mieć podobny zagrany.
Ile? Podobny? A ile masz zagranych?
Ja mam wygrane cztery.
Aha.
Więc musicie mieć dwa. Na przykład. Czyli dwa premiery wygrać.
Kurwa, by trzeba premiery pograć, ale nie wiem, czy widzowie byście chcieli to oglądać, bo tak szczerze mówiąc, nie chcę marnować czasu na premiery, jak wy nie chcecie tego oglądać. I bym wolał te...
Co? Chcą, chcą.
Jak zagrać to facecika, nie?
No spoko, nie wiem.
Facecik, bo tam się w miarę przyjemnie gra, jest taka kulturka i nie masz takiego z tyłu głowy, że może być cheater i to frustruje strasznie. Ale wiecie, jak jestem, kurwa, w tym C S-ie. Jak mam okazję wyzywać cheatera, jest tylko małe podejrzenie, to od razu go jebie do końca i się demotywuje, no.
Obstrańcuchy, natural zdymał ich i wyszli.
No.
Potężny gej wleciał, wiadomo.
Mm.
Ty, ty, ty.
Dobra, leć bazon, leć.
Mam lecieć?
Dobra, ła.
Sorry, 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 to nie ja.
Lecę, kurwa, lecę.
Czemu? Pali się, patrz.
Leć. Tylko dwóch i tak zostało to chuj.
Tak.
Jeszcze gruczykowi wchodzą pod luta.
Tak, no.
Nad drabiną, drabinę skoczył.
O!
To jest twój frag.
Oj.
No.
Dobrze, Rysiu, mu dałeś, kurwa. Pokazać, gdzie raki zimują.
Tak, wiadomo.
No nic, widzowie, no. Prezencja naszej umiejętności nie doszła do skutku, no.
Nie było potencjału, no.
Aj, aj, aj. Przednie odcinki z matchmakerów na innych mapach są u chłopaków. Może Natural zakręci, nie wiem, czy zakręci inną mapę, bo graliśmy Mirka, Dusta, teraz Over i chuj wie co dalej.
O, elitarne srebro dostałem.
Zobaczymy. Pozdrawiam, chłopaki, pożegnajcie się ładnie.
Cześć, cześć.
Siemano!
Pozdrówcie widzów.
Elo.
O,
Pozdrawiamy się, kłaniamy. Elo.